Witam wszystkich z powrotem na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się pięcioma niesamowitymi umiejętnościami, które powinien nauczyć się każdy zawodnik. Nieważne, na jakiej pozycji grasz, te aspekty Ci się zawsze będą przydawać. A nauczymy się tych pięciu umiejętności od holenderskiego talentu, jakim jest Frenkie de Jong. Pierwszą umiejętnością, którą powinniśmy się nauczyć od Frenkie de Jonga, jest jego umiejętność skanowania. Ten zawodnik bardzo dużo obserwuje tego, co się dzieje za nim, wokół niego, przed otrzymaniem podania, ale także w momencie, kiedy biegnie po piłkę i nawet jeszcze tego podania nie otrzymał, albo nawet ta piłka nie zmierza w jego kierunku, cały czas obserwuje, co się dzieje dookoła, dzięki czemu może podejmować lepsze i trafniejsze decyzje. Drugą umiejętnością, którą możemy nauczyć się od Frenkie de Jonga, a mianowicie bardziej chodzi o aspekty mentalne, to jest spokój i pewność siebie. Ten zawodnik naprawdę potrafi niesamowicie przyjmować piłkę pod presją, nieważne czy ma dwóch zawodników, jednego na plecach, on zawsze robi to z niesamowitym spokojem. Pewność siebie bierze też się z jego kontroli nad piłką, naprawdę już nieraz udowadniał, że potrafi wyjść spod presji z trzema czy czterema zawodnikami na plecach, właśnie niesamowicie kontrolując piłkę. Dodatkowo bardzo często podejmuje odważne decyzje, właśnie trzyma trzech zawodników czy dwóch na plecach, nigdy nie wybiera tej najbezpieczniejszej opcji, tylko właśnie te najbardziej odważne, podejmuje ryzyko i zazwyczaj wychodzi z tego zwycięsko. Trzecią umiejętnością, którą możemy nauczyć się od Frenkiego de Jonga, to jest jego niesamowite szukanie wolnych przestrzeni. Ten zawodnik bardzo dużo pokazuje się do gry, tworzy linię podania z zawodnikami ze swojej drużyny, ponieważ chce cały czas być pod grą, chce cały czas mieć piłkę przy nodze i właśnie w fazie budowania cały czas uczestniczyć w tych akcjach. Robi to niesamowicie, potrafi właśnie oderwać się od przeciwnika, tworząc sobie przestrzeń, ale potrafi też niesamowicie zabierać przestrzeń zawodnikom z drużyny przeciwnej.
Czwartą umiejętnością, którą możemy nauczyć się od Frenkiego de Jonga, jest jego niesamowity drybling. Ten zawodnik jeszcze za czasów gry w Ajaxie wygrał 54 na 58 dryblingów chyba w ciągu całego sezonu, co dało niesamowity, nierealny wręcz współczynnik 3,12 wygranych pojedynków w ciągu 90 minut. W jego dryblingu bardzo często można zauważyć, że potrafi niesamowicie szukać wolnych przestrzeni, przełamując drugą linię i ruszając akcją ofensywną swojego zespołu, ale także potrafi niesamowicie utrzymać się przy piłce z zawodnikiem na plecach, wykorzystując do tego różny balans ciałem. Ten balans ciałem naprawdę mu pomaga niesamowicie, jakby jest na tyle nieprzewidywalny, że nie da się w tym momencie mu zabrać piłki, dzięki czemu on cały czas ją utrzymuje i jego drużyna jest w posiadaniu, dzięki czemu zyskuje przewagę. Nie powiedziałem Wam o jeszcze jednej najważniejszej kwestii w dryblingu Frenkie de Jonga, która sprawia właśnie, że on traci bardzo mało piłek, mianowicie to jest jego ręka. On w momencie, kiedy ma zawodnika z lewej strony, pokażę Wam nawet filmik, jak grali z Borussią Dortmund, jaki on ma w sobie nawyk wyciągania ręki. Ona pozwala mu po prostu trzymać przeciwnika na dystans, trzyma go z lewej strony, trzyma go z prawej, od razu manewrując piłką, cały czas automatycznie wyciąga rękę, blokując właśnie możliwość dojścia przeciwnika do niego, zaatakowania go, wybicia z rytmu. A jeszcze jedną ważną kwestią jest to, że on po prostu ma niesamowitą kontrolę nad piłką. Jego technika jest na najwyższym poziomie, jego prowadzenie piłki, co najważniejsze, jest na najwyższym poziomie, jego częstotliwość dotknięć, cały czas manewrowanie piłką z jednej strony na drugą, nie tracąc w ogóle jakości przy zmianie nogi prowadzącej. To są naprawdę aspekty, które wpływają na to, że on traci bardzo mało piłek i ma tak bardzo dużo udanych driblingów. I oczywiście mam dla Ciebie propozycję, ponieważ powinieneś zacząć w pracy nad swoim driblingiem od prowadzenia piłki i jako że ja stworzyłem program, który w 25 dni przeprowadzi Cię właśnie do niesamowitej kontroli nad piłką właśnie podczas prowadzenia jej, to zachęcam Cię do zakupu. Link zostawię oczywiście w opisie. Możesz dzięki temu programowi osiągnąć niesamowite rezultaty. Jeżeli chcesz, to zobacz efekty na sklepie osób, które kupiły już ten program. Naprawdę poprawisz swoją jakość prowadzenia piłki i będziesz niesamowicie kontrolował właśnie ją. Życzę Ci, żebyś robił tak jak Frenkie de Jong, ale zacznij od tych właśnie podstaw. Prowadzenie piłki, później nauczysz się zwodów, balansu ciałem i będziesz naprawdę mega kotem, jeżeli chodzi o drybling. Piątą umiejętnością i ostatnią, którą możemy nauczyć się od Frenkiego de Jonga, jest jego wszechstronność. Ten zawodnik potrafi niesamowicie grać w defensywie oraz ofensywie. W ofensywie w tamtym sezonie miał 3,46 odzyskanych piłek na mecz bodajże. Nie wiem, jak dokładnie wyglądały te statystyki, ale była tam niesamowita ilość tych wygranych pojedynków. W defensywie potrafi niesamowicie balansować tym właśnie, że potrafi odebrać piłkę i ruszyć z akcją ofensywną swojego zespołu. Niesamowicie też potrafi przełamywać linię obrony dłuższymi podaniami czy prostopadłymi właśnie za linię obrony, dzięki czemu stwarza więcej sytuacji dla swojego zespołu.
A także niesamowicie potrafi dopasować się do pozycji, miał bardzo często zmienianą pozycję i zawsze pokazywał jakby swoją najlepszą formę na tej pozycji. Także to, co go jeszcze cechuje właśnie w tej wszechstronności, że potrafi bardzo szybko dopasować się właśnie do pozycji, nieważne na której gra. Oczywiście to wszystko, co robi Frenkie de Jong, może tak naprawdę wydawać się trudne, ale powiem Wam szczerze, wystarczy po prostu obserwować, analizować, wyciągać wnioski, wdrażać to, co on robi, próbować cały czas, bo praktyka czyni mistrza, oczywiście bez praktyki nie osiągniemy nic. Dlatego też właśnie powstał ten film, żebyście poznali te 5 najważniejszych umiejętności, które po prostu mogą wnieść waszą grę na wyższy poziom. Dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście napiszcie mi w komentarzu, jakiego chcecie następnego piłkarza, żebym przeanalizował. Będę się oczywiście sugerował waszymi komentarzami. Dajcie też znać, jak się podoba. Jeżeli spodobało się, to łapeczka w górę, zostawiajcie subskrypcję, jeżeli nie subskrybujecie kanału i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pozdro!